Jednym z najcięższych grzechów przeciwko pierwszemu przykazaniu Bożemu jest dewocja, czyli fałszywie źle rozumiana pobożność. Przysłowiowo, przepraszam za znowu taką potoczność, w domu smród, brud i ubóstwo, a ona na wszystkich mszach, nabożeństwach, pielgrzymkach, czuwaniach, koronkach. To jest fałszywe i to jest złe. I to jest skrajność. Ja zawsze zachęcam do praktyk religijnych, ale zawsze też podkreślam jedno, tak? Musimy pamiętać, że wszystkie praktyki religijne pełnią rolę służebną. One mają być, nazwijmy to takim doładowaniem akumulatora, takim gromadzeniem sił, umiejętności, zdolności do tego, żeby wypełnić swoje obowiązki stanu. Bo to jest świętość. Wypełnić obowiązki stanu.